Drodzy Państwo, kategoria sztuki plastyczne, czyli rysunki wykonywane długopisem 3D. Taki talent posiada Laura Bogusławska z Janówki. Zapraszamy, Lauro, na scenę.
Proszę Państwa, ja będę pierwszy raz w życiu mógł zobaczyć tę sztukę, bo ja to uważam za sztukę. Tu pani Ela powiedziała, kiedy widziała to, co Laura pokazywała, prezentowała, to była w wielkim oczarowaniu. Ja chciałbym to też zobaczyć. Zapraszam Państwa do miejsca, w którym Laura będzie pokazywała swoje talenty, a także będziecie Państwo mogli na stronie internetowej, stronie festiwalowej, na YouTubie oglądać to, co Laura swoim talentem potrafi zrobić.
Dzień dobry, Lauro.
Dzień dobry.
A z kim do nas przyjechałaś?
Z moją mamą, z moją siostrą.
I to wszystko. A powiedz mi, bo ja widzę, że to są takie prawdziwe dzieła. Pokaż Państwu tutaj te swoje prace przepiękne. To są kotki. Kotek i piesek. Mhm. A co jeszcze wykonałaś?
Zrobiłam SpongeBoba. No i ogólnie robię takie rzeczy.
A ile czasu zajęło ci przygotowanie takiego kotka?
Szybko.
To znaczy godzinę, dwie?
Mi jakieś 4 minuty.
4 minuty, proszę Państwa, pani Ela pyta się, czy godzinę. Szczęśliwi i utalentowani czasu nie mierzą, prawda? 4 minuty taką rzecz, ja bym nie zrobił tego w godzinę. Brawa dla Laury.
A czy coś jeszcze potrafi taki długopis 3D?
No.
A co potrafi taki długopis?
No nie wiem, mogę zrobić pierścionki, bransoletki też z niego.
Super. Dziękujemy Ci bardzo i życzymy powodzenia w konkursie. Pan Mirek da Ci upominek. Dziękujemy bardzo.
Proszę Państwa, kto by zechciał zagłosować na Laurę, to bardzo prosimy przez internet zagłosować. Dziękujemy bardzo Laurze i jej talentom.